Ale dobry dzień. Muszę iść i pograć sobie Fortnite'a, bo dawno nie grałem. Dobra, Fortnite.
Słucham? Czy ty chciałeś zagrać w Fortnite'a?
Nie, nie chciałem, ja sobie śpię. Dopiero wstałem.
Dobra, to idę.
No to dobrze, to dobrze. Dobra. Dobra, Fortnite. Dobra. Dobra, wina mamy! Chyba ojciec idzie. Muszę być przygotowany.
Słyszałem to.
Nie, to nieprawda.
Co to miało?
Nie!
Patrz, tu mam pas.
<laughs> Nie! Ale szybko, nie! Myślę, że...
Porywam ci zagranie w Fortnite'a!
Nie!
Mogę!
Nie! Ja wiem, że ty no, a nie.
Ja!
Tato, nie zrzucaj mnie!
Zagranie w Fortnite'a.
Ha!
Teraz tego pożałujesz. Co?
A, pa!
Nie! O! O!
Haha, dobrze ci tak. Teraz idę doładować fałdolce. Na szczęście mam jego kartę, bo gdy mnie łapał, to mu wziąłem. Dobra, Fortnite, Fortnite, Fortnite. Dobra, fałdolce, fałdolce. Wszystko kupione. Dobra, wszystkie pakiety.
A! Słyszałem to!